No, no witam. Czekaj, no, to, to dawaj, wtedy rozpoczynamy napad.
Dzień dobry. Mhm, tak. No może zaczynać, drogi towarzyszu.
O, no. No dobra. <laughs> Dobra, to rozpoczynamy wtedy.
No, to będzie proste.
No, to, no, trzeba cicho wtedy zrobić.
No, to czy, czekaj, trzeba to rozplanować.
No wiem.
No.
Czy masz jakieś plany?
Mm, wydaje mi się, że mam.
Czekaj. Czekaj. Właśnie.
Tylko nie wiem, czy się na to zgodzisz.
Czekaj. Bo ogólnie mam taki plan dobry. Jeden plan mam, żeby...
No, czekaj, ale który, który?
Bo patrz. No, no na ten skok na bank, nie?
No.
Mam taki plan, że możemy zrobić tak, że e, po prostu to wie co termiczne, nie?
No. No.
Po prostu, po prostu tam zostawić ogólnie. Aha. A nie, to, a tak ogólnie to chyba wie, więcej planów nie mam.
Mhm.
<laughs> A nie, może w sumie, może jeszcze plan...
Gdzie?
Czekaj, a bo były jeszcze te klucze, nie?
Mhm.
O, a nie, co, nie da się? A tutaj się, nie, jak masz tam wa... Aha.
Mhm.
To się nie da. O, no, i tam zrobię, nie? Tam gdzie jest, y, to, to chyba jest ten, y, jak on się nazywa, no, w sensie, no, wiesz, tam gdzie się włamujemy, nie?
Mhm. No. No. Mhm. Czekaj.
I wtedy to może,
Brać, wziąć jakiegoś kierowcę wyszkolonego? Nie, nie wiem, mogę wziąć. Najemnicy nie.
e, no nie wiem w sumie. Dobra, to ja tam się wziąłem klucz, który już wziąłem.
No, a wziąłem kartę.
E, dobra.
Ja kartę wziąłem.
A gdzie, czekaj, to jest karta, gdzie... A, to jest tu.
No, a ja nie widzę jak coś.
A, to jest tu jest, gdzie oni... A, to jest przy tych drzwiach, dobra.
Za, za kasami.
Nie, to nie za kasami, to jest e, ten, to jest z tyłu tych drzwi, jak się tam gdzie jest, bo jak masz tam wiertło, nie, to tam, to tam jest obok tych drzwi wtedy i wtedy jest ta karta dostępu, nie?
Ja nie widzę jak coś. No. No.
O, to no po prostu, po prostu otworzymy sobie te drzwi i tam masz kartę dostępu.
Mhm, no. Chyba, chyba rozpoczynamy. Czekaj, wyposażenie. Dobra, jestem gotowy, towarzysz.
No, ja też.
Możesz pominąć.
Czekaj, no ja to pomijam, bo i tak to bez sensu jest. No,
No, ja, jaki tam trudny, jest łatwo.
no właśnie. No to na pewno.
Od dwóch stron.
Dobra.
Ja piły nie wziąłem.
No to słabo. O kurde. Ty, ktoś mnie zauważył.
No, u mnie zamknięte.
Czy ja tu otwieram? O kurde, kamera, kamera mnie widzi.
Uważaj, ale tam karta leży chyba.
Nie wiem, czy nie rozwa-, nie, nie wiem, czy nie rozwalać tej kamery, nie?
Nie, może nie. U mnie, u mnie są kamery, jak
Ja bym rozwalił, ale nie wiem. No, no trudno, no nie rozwalamy.
u mnie jest jak kamer, jak coś.
Nie, bo jakbyśmy wzięli tą kartę dostępu. Aha.
Mam kartę.
Czy... Aha. Aha.
Poszło.
<laughs> No, no to czekaj, dawaj otwieraj, dawaj otwieraj.
Profesjonal.
Dobra, trzeba, nie wiem, czy pej...
Otwieraj.
A to trzeba pejdzie? A dobra.
Tak, pilnuję. I zapakuj. Albo nie, zostaw, zostaw w sumie. A może...
Ja bym wolał... Nie, chyba lepiej gdzieś przenieść, prze...
Nie, ja mam...
przenieść lepiej chyba.
Daj, ja zapakuję.
Co weź ty zapakuj. Tu tam jest jedna kamera.
Tu się da. A po co? My ma-, mamy zdjęte kamery.
A. W sumie. <laughs> Dobra, to trudno.
A po co my tą kartę kupowaliśmy? Blisko było.
Czekaj, szybko przejdę. Dobra.
Kartę mam kolejną.
Nie wiem czy...
Otworzę.
Bo ja mam...
Uważaj.
No uważam, no.
Dobra.
Czekaj, a my... Ile ochroniarzy zabili? Zabiliśmy?
Jeden. A i-, ilu jest?
No... No nie wiem, ale wiem, że kilku.
Mhm.
Co za torba? Aha, z tymi. Dobra.
Zwłoki.
Dobra, czekaj.
To może w sumie, nie wiem w sumie jak to zrobić. Ale tam można sobie tą kamerę odwalić.
A po co, jak my mamy?
O, nie.
Ja, ja widzę jednego strażnika.
O. No, ja, za- ja o tym zapominam, że my ten, żeśmy tego chłopa no, już nie ma.
No. No. Dwóch strażników widzę.
Ej, zauważył.
Dawaj, pomóż.
A.
Zakłócasz. Włączyłem.
Czekaj.
Dobra, oga ogarniaj.
Nie, czy oni nie zadzwonią, nie? Ci za, za blady. Oj.
Nie.
No i poci... No i nie wyszło. Dobra, trudno.
No.
Dobra, to czekaj, gdzie jest to wiertło? Czekaj, tu jest.
Czekaj, dobra.
Weź to szybko bierz.
Czyli na głośno.
Możemy... Czekaj, ja ich zwiążę.
Czyli Janek na głośno.
No nie. Czekaj, weź, masz linę? Masz linę?
Mama, mam.
Zobacz. To już jadą.
Dwie tylko.
No, trudno. No, i to weź ulepsz.
A to nie, to nie ten, ten. Nie ten zestaw.
Aha.